Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Hubert i zapraszam Was na kolejny unboxing na moim kanale. Pewnie po tytule domyślacie się, co to może być. Także więcej Was nie przedłużam i zapraszam. Jak widzicie, na moim biurku leży to, co chcę Wam dzisiaj pokazać. Słuchajcie, dzięki uprzejmości pewnego sklepu w moim mieście, czyli dokładnie dzięki uprzejmości sklepu Komputronik Rawicz, zapraszam Was na ten unboxing, gdzie głównym bohaterem jest nowa klawiatura od marki, która głównie występuje tylko i wyłącznie w Komputroniku, California Access. Jest to najwyższa półka z ich klawiatur, czyli Goliath. Jest to, żeby pokrótce Wam opowiedzieć trochę o niej, jest to klawiatura w pełni mechaniczna na przełącznikach optycznych Orange. Dokładnie nie pamiętam, jak się te przełączniki nazywają, ale to są przełączniki, które były specjalnie tworzone dla właśnie marki California Access, także są tak jakby ich jedyne. Powiem Wam szczerze, jestem mega podekscytowany, że mam tą klawiaturę, że udało mi się ją kupić. No i nie będę już Was też przedłużać. Zacznijmy unboxing. Sprytnie ukryte zaczepy. Na chwileczkę może Wam zniknę. No i znikłem. Ale już się pojawiłem. Dobra, na razie to położę tutaj. No i pokrótce Wam pokażę, bo klawiatura będzie za chwileczkę, albo inaczej zrobię. Tak zrobię karton, żeby nie było widać. Co mamy w kartonie? Poza owszem klawiaturą, która tutaj się znajdowała, pod gąbką, na razie ją sobie odłożymy tutaj, mamy ukrytą podkładkę pod nadgarstek. Podkładka pod nadgarstek jest wykonana z plastiku, ale myślę, że powiem Wam szczerze, taki to jest bardzo miękki i przyjemny w dotyku plastik, także nie powinny Was na pewno boleć ręce. Mamy tutaj skróconą instrukcję obsługi, programowania klawiszy, bo co jest najważniejsze, a jeszcze nie wspomniałem, ta klawiatura posiada pełne podświetlenie RGB, które marka California Access nazwała True RGB. Ciekawa ukryta informacja o tym, że klawiatura posiada pełne podświetlenie RGB. O samej klawiaturze. Podkładka jak podkładka, na razie ląduje na dole, bo jest nam niepotrzebna. Mamy klawiaturę. Klawiatura, no jak klawiatura, no wyglądem nie odbiega jakoś mocno od innych klawiatur, ale to jest tylko pozór. Ponieważ klawiatura posiada tutaj z boku, będzie to widać na kamerce, posiada z boku pasek, który jest w pełni podświetlany diodami RGB. Z drugiej strony jest tak samo. Także klawiatura nieźle może dawać w nocy. Ale dla mnie to nie jest problem, bo lubię, jak mi się komputer świeci. Kabel oczywiście w pełnym oplocie, czarnym, z pozłacaną delikatnie końcówką USB. Klawiatura, jak widzicie, posiada w swojej budowie tak jakby taki wygląd, tu już nawiązuje do wyglądu. To jest najprawdziwsze szczotkowane aluminium. To nie jest żaden plastik, tylko to jest taki, no może to nie jest takie prawdziwe jeszcze aluminium, ale jest to już metalowe. Może w odgłosie brzmi jak plastik, ale jest to metalowe, uwierzcie mi. Klawiatura posiada wyjmowane wszystkie klawisze i możecie zobaczyć je tutaj. Klawisze, keycapy, jak keycapy zwyczajnego wyglądu. Nie są jakieś wzmacniane, są to zwyczajne plastikowe keycapy. Myślę, że tutaj nie potrzeba jakichś innych. Przełączniki mamy orange, to są w pełni optyczne przełączniki do tej klawiatury właśnie stworzone. Klawiatura posiada poza pełnym podświetleniem RGB, posiada oczywiście pełny antyghosting i co najważniejsze, ten akurat model posiada w pełni wodoodporną swoją powłokę. Na czym to polega? No niestety nie będziecie tego chyba widzieć w kamerce aż tak dobrze.
Keycapy są, te przyciski, bo już tutaj nie mówię o keycapach, są pod spodem podłożone takim plastikiem. On jest taki w miarę nawet taki miękki. To jest taka bardziej taka utwardzona guma. No i ta guma ma właśnie za zadanie blokować wszelkie płyny, wody, słodkie napoje. Nie wiem jak z krwią, no ale no chyba nie będziemy ciąć palcy przy tej klawiaturze. Jest to ta wodoodporność, jest ona potwierdzona. Niestety nie będę testować na swojej klawiaturze tego, bo to jest teraz moja prywatna klawiatura, także nie będę tego robić. Jedynie co to jeśli będzie na pewno kiedyś, znając życie, taki przypadek, że zaklapię ją sobie. No pijąc picie, nie wiem, otwierając puszkę z kolą albo z mirindą, bo już kiedyś tak raz miałem. Nie zauważyłem, że puszka była wstrząśnięta i otwarłem nad klawiaturą, no i poleciało. Mam nadzieję, że mocno też mnie nie było za bardzo słychać. Co jeszcze o klawiaturze? Może przybliżę mikrofon wystarczająco blisko niej i posłuchacie, jak brzmią klawisze. No powiem Wam szczerze, że klawisze nie są aż tak głośne, jak myślałem. Jest to racją, że te przełączniki optyczno-mechaniczne są rzeczywiście cisze. Dla porównania mam tutaj swoją klawiaturę Volcano Hammera, którą już znacie pewnie z recenzji giftów i rzeczy, które kupiłem sobie na PGA. I teraz posłuchajcie klawiszy, które są tutaj zastosowane, mechaników. Tutaj jest akurat Otmeu Blue. No, także możecie sobie sami zobaczyć, że ta nowa klawiatura jest na pewno delikatnie, może nie aż tak mocno cicha, jak możecie sobie wyobrażać, ale na pewno jest delikatnie cichsza od Volcano Hammera. Słuchajcie, wracając jeszcze do samego sklepu. W sklepie Komputronik, nieważne czy to akurat w tym Komputroniku, który ja kupowałem, ale ogólnie w całej sieci sklepów Komputronik możecie często trafiać na wyprzedaże tych oto sprzętów.
To jest naprawdę marka, która nie od niedawna praktycznie ruszyła w stronę artykułów gamingowych. Marka California Access, z tego co dobrze pamiętam, posiada jeszcze w swojej ofercie bardzo dobre myszki, też oczywiście z pełnym podświetleniem RGB, z programowalnymi przyciskami, z jakimiś dodatkowymi przyciskami, obsługą makr i tych innych wszystkich rzeczy, które mają myszki. Nie jestem do końca pewien co do optyki w tej myszce, ale z tego co czytałem, jest to optyka, która kiedyś była stosowana w pierwszych myszkach SteelSeries. Jeszcze zanim zaczęli tworzyć własny sensor optyczny TrueMove. Nie pamiętam, jak ten sensor się nazywał, ale jest zbudowany oczywiście ich własny sensor, ale na bazie tego ze SteelSeries. Także możecie sobie wyobrazić, że te myszki naprawdę dają radę. Nie ma żadnych problemów z jakimiś przycinkami, które gdzieś są ogólnie w niektórych takich tanich myszkach, gdzie ustawimy maksymalną liczbę DPI i ta myszka gdzieś tam nam się zacina, jak robimy szybkie ruchy. Marka California Access posiada jeszcze w swojej ofercie słuchawki i to słuchawki bardzo, bardzo przeróżne. Zaczynając od słuchawek sportowych, na Bluetooth, na jacka, po słuchawki gamingowe, pokroju nawet i Modecoma. Tak, miałem raz okazję zobaczyć jeden z modeli California Access, nie pamiętam już, chyba Viper, i powiem Wam szczerze, słuchawki naprawdę dawały radę. Nie pamiętam, czy to były te z USB, czy na jacka, ale powiem Wam szczerze, że po podłączeniu nawet do zwykłego laptopa starego, te słuchawki naprawdę dawały radę. Nie było to żaden jakiś taki prosty dźwięk, tylko one jeszcze sobie same podbijały basy i niskie i wysokie tony. Ale dobra, wróćmy na razie jeszcze do klawiatury. Klawiatura posiada program do programowania podświetlenia, obsługi makr, bo mamy tutaj 5 przycisków. Po oczywiście naciśnięciu klawisza funkcyjnego możemy zaprogramować sobie od 1 do 5, mieć jakieś przyciski gamingowe, nie wiem, jakieś bindy, coś po prostu takiego, co może nam ułatwić grę. Klawiatura posiada też blokadę klawisza Windows. Wciskamy oczywiście standardowo FN i klawisz Windowsa. No i nie wywali nas to w trakcie ważnej rozgrywki czy ważnego jakiegoś klacza. Klawiatura posiada pełny blok numeryczny. Oczywiście on tutaj jest zawarty. No, mi głównie zależy na klawiaturze z pełnym blokiem numerycznym, bo bardzo często używam tego bloku do wypełniania jakichś kalkulacji czy wpisywania konta bankowego. Nie wiem, no po prostu jest to wygodniejsze niż szukanie gdzieś tu po klawiszach czy myszką szukanie odpowiedniego przycisku. Może bym w końcu Wam pokazał, jak ona świeci. Także podłączę ją sobie teraz do komputera. Niestety mam tu trochę spartańskie warunki, bo oczywiście mam za krótki kabel do kamerki, do aparatu. No i muszę tak kombinować. Jak widzicie, klawiatura już powitała nas swoimi pełnymi kolorami. Wezmę, zwinę jakoś tak ten kabel. Ładnie się świeci na pewno. Wiecie co? Ja zrobię inaczej. Wyłączę światło i będziecie teraz jeszcze lepiej widzieli tą klawiaturę. Mnie troszeczkę może przycinać, no ale niestety moja kamerka źle sobie radzi w ciemnych warunkach. Najważniejsze, żebyście widzieli dokładnie samą klawiaturę oraz jej tryby. A trybami się przełącza bardzo prosto. Używa się klawisza FN i print screena. Mamy taki efekt fali. Zwyczajny efekt mienienia się kolorów. Mamy falę. Kropla wody. Gdzie klikniemy, tam po prostu fala się rozchodzi. Kolejny efekt. Z jednej do drugiej strony fala. Kilkustrefowe podświetlenie klawiszy, że w jednym miejscu możemy spotkać na przykład dwa kolory. Mamy również serduszko. Czyli to jest idealna klawiatura dla par. Tak. Dla par. Panowie, jeśli chcecie zrobić prezent swojej ukochanej, nie macie pomysłu, a jest gamerką i gra, nie wiem, w CS-a, w Rainbowa, w Battlefielda, możecie jej sprawić taki prezent. Ustawiacie przed oczywiście oddaniem jej tego prezentu, ustawiacie efekt serduszka, no i wasza ukochana jest w niebo wzięta, bo dajecie jej serce na klawiaturze. Także zapamiętajcie. Oczywiście marka California Access tylko i wyłącznie w Komputroniku. Mamy efekt czerwieni. Nie? Aha, efekt przechodzenia powoli przez całą paletę RGB. Teraz mamy kolor czerwony. Kolejna fala. Teraz mamy efekt oddychania. I co oddech jest inny kolor. Klawiatura ucichła.
Mamy podświetlenie aktualnie używanych klawiszy. No i początkowy efekt, czyli obrotu. Zaświecę z powrotem światło. No, kamerka odzyska ostrość. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. To już będzie chyba koniec tego cudownego unboxingu, tej wspaniałej klawiatury. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego unboxingu. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie fanpage. W opisie pod filmem macie link do strony, do Facebooka sklepu, z którego kupiłem tą klawiaturę. Zostawcie tam lajka i wspomóżcie, wyślijcie po prostu gdzieś znajomym tą stronę, niech zalajkują, niech to idzie w eter i niech szerzy się marka Komputronik i California Access. Słuchajcie, dziękuję jeszcze raz Wam za obejrzenie, dziękuję marce Komputronik za możliwość kupienia tego sprzętu, zadanie mi możliwości kupienia tego sprzętu. Ja już się nie mogę doczekać, jakie będą efekty tej klawiatury, jak mi się będzie na niej grać, ale to na pewno dowiecie się w kolejnych odcinkach z moich aktualnie trwających serii. Słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, pozdrawiam Was, trzymajcie się, na razie i cześć!